Dzisiaj film, którego jeszcze nie było. Mój nowy nabytek, a mianowicie jest to generator prądotwórczy. Ogólnie to potrzebowałem, słuchajcie, jakiegoś źródła energii i oczywiście powerbanki posiadam, ale takiego, które na przykład zasili mi coś na 230, jakiegoś laptopa, jakiś większy sprzęt, lampkę, może i nawet wiertarkę czy szlifierkę. No i do tego mi oczywiście się przyda generator. Można było kupić tańsze, można było kupić inne, ale padł wybór na właśnie firmę Güde ISG 1201. Wystarczający. Ja nie potrzebuję czegoś na budowę. Jako że jestem osobą, która pracuje cały czas przy komputerze, albo z komputerem, albo z innymi urządzeniami elektronicznymi, no potrzebuję oczywiście źródła zasilania. No i o ile jestem w domu, to nie ma problemu. Ale w przypadku, gdy na przykład jadę na działkę czy kemping, tam gdzie nie ma na przykład stałego źródła zasilania, nie ma energii dociągniętej, nie ma instalacji elektrycznej, to coś takiego mi się przyda. Nie będę tego używał zbyt często, ale jednak to się przyda, chociażby nawet na jakieś, powiedzmy, trudne czasy, gdzieś tam dobrze mieć taką alternatywę schowaną. Kilka informacji technicznych. Najważniejsza jest oczywiście głos, czyli 93 dB maksymalnie przy maksymalnym obciążeniu, 12 kg, gdy jest pusty. No i jeszcze mamy informację oczywiście odnośnie mocy. Producent mówi, że tutaj 1200 takiej mocy faktycznie obciążeniowej, natomiast sam silnik chyba ma 1800, jeżeli chodzi o moc. Tutaj olej wlałem. No oczywiście przed pierwszym uruchomieniem wszystko trzeba czytać, bo powiem szczerze, że można robić sobie szkód na nowym sprzęcie. Każą czytać instrukcję, każą oczywiście wlać olej i paliwo. Olej wlewamy tutaj, trzeba ściągnąć 4 śruby, śrubokrętem krzyżakiem ściągnąłem. Tak to wygląda z przodu, nie mamy tutaj żadnego woltomierza ani innych mierników. No właśnie dlatego dzisiaj dokonamy małego testu. Także wejście na uziemienie, jakąś sondę, żeby wbić ziemię, trzeba mieć dodatkowo, bo nie jest ona w zestawie. No i tylko jedno wyjście gniazdowe, czyli jakiś przedłużacz się przyda. Paliwo także, zwykła 95 jest zalane. To co? Możemy uruchomić. Z run na choke w tą stronę, z off na on, cyk. I tutaj mamy pompkę, jeżeli jest zimny silnik, wciskamy 6 razy, jeżeli jest rozgrzany, tylko 3. Także raz, 2, 3, 4, 5 i 6. Jak widzicie, pojawiło się tutaj paliwo. No i co? Gotowe. Dobra, lecimy. I choke na run. Chodzi. Jak jesteśmy blisko, dosyć głośno, ale jak tak odejdziemy troszkę, to nie ma tragedii. Mikrofon mam przy sobie teraz. Za pomocą miernika dokonamy kilku pomiarów. Sprawdzimy. Tak wygląda aktualnie sytuacja na mierniku. 220, 230. A teraz przełączę na tryb Economic.
Obroty trochę ustały i też to skoki napięcia nie są takie duże. Czyli co? Można by było podłączyć chyba. Mam starego laptopa, dioda na zielono. Okej. Ale on jest brudny, ty. Okej, podłączmy z tyłu. Świeci się na pomarańczowo dioda, to oznaczy, że dostał zasilanie. Ależ długo stał. No i działa. Bardzo niski poziom energii, ale jest ikonka, że jest ładowanie. Podładujmy komórkę. Telefonik ładuje się. No i git. Bierzemy tego laptopa. 12 kilo to nie jest tragedia. I teraz tak, informacje jakie mamy. Output, że jest git. Nie ma olej alert, jest ok, nie ma przeciążenia, wszystko jest w normie. Wyłączamy teraz zasilanie. Silnik zastał. Wyłączamy na off. Robimy na tutaj. Tutaj jest korek, można odpowietrzyć, jak tam paliwo, trochę ciśnienie. No i to tyle tak naprawdę. Tutaj jest wydech. Jakby ktoś się postarał, można by było jakąś rurę wyprowadzić gdzieś dalej. Nie jest taki głośny, jakby się mogło to wydawać. Ja jestem też bardzo blisko. Taki agregat też nie jest przystosowany do tego, żeby chodził cały czas. Maksymalna długość pracy takiego agregatu to około 4 godzin według producenta. Ja nie planuję dłużej niż 2-3 godziny, może codziennie go włączać, żeby podładować wszystkie sprzęty, jakieś powerbanki, laptopy. No i dzięki temu będę mógł na przykład na wyjeździe cały czas gdzieś nawet pracować, mieć dostęp do laptopa, do montażu, do wrzucania filmów. Oczywiście są turbinki wiatrowe, są jakieś małe panele słoneczne także na plecak, ale niestety co w przypadku, gdy nie ma pogody, gdy nie ma słońca, to taki panel słoneczny niestety Wam <laughs> nie wygeneruje no, żądanej ilości, którą potrzebujecie, żeby naładować sprzęty, a już nie mówię oczywiście o napięciu 230, które potrzebujemy do, no nawet wiertarkę jedną bym podłączył. Nie kupiłem tego na budowę, gdybym kupował na budowę, kupiłbym coś mocniejszego, większego. To będzie takie alternatywne źródło, a myślę, że i w obecnych dzikich czasach też się przyda coś takiego mieć w garażu. Co sądzicie o czymś takim? Czy macie podobny sprzęt? To co? Do zobaczenia w kolejnym filmie i widzimy się może gdzieś tam. Subskrybujcie, lajkujcie. Nara.